Siemano, z tej strony, ojej, o, e, z tej strony PolskiAnimal, a to kolejny odcineczek z Animal Boxa. I tak, i zastanawiałem się, czy nie zrobić sobie przerwy z Animal Boxem i ponagrywać jakieś gry, bo dzisiaj z Demoltakiem sobie myślałem po szkole, czy by nie nakręcić jakiejś fajnej gry. On ma tam jedną taką fajną grę, ja też myślę nad tym. Więc jeszcze myślimy, jeszcze myślimy i myślimy. Dzisiaj chciałbym się zająć rozbieraniem naszego domu i budo- budowaniem działki to będzie chyba poza odcinkiem, bo nie zdążymy. Dobra. Hmm, tutaj jeszcze trzeba będzie timelapsa zrobić, bo na odcinku tego całego nie wybuduję. Chyba że w częściach, no to w częściach. E, e, elewator nie działa. O, zbugował się. Tutaj będziemy budowali. Yy, tak, będziemy budowali w dół. I jeszcze, jeszcze pokazywałem pewnie wam ten Block Baker, on tam stoi sobie i on sobie tam kopie spokojnie. I my chyba go więcej zrobimy, bo scrap jest potrzebny czasami. Jeżeli bida jest większa od nas i nie możemy zapanować, to scrap to naprawdę przyjaciel, taki mały przyjaciel, z którego się mu robi małe prezenciki. I co tu jeszcze? Poczekajcie, odsunę trochę, bo mój mikrofon jest bardzo czuły i wyczuwa, kiedy dmucham. I tak, i dobra. Mam... Chciałbym, chciałbym, chciałbym sobie kiedyś udostępnić świat na Animal Boxa, na Hamachi i z koleżanką pograć, ale te plany to jeszcze, jeszcze, jeszcze dużo, dużo będą czekały. I, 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 i chciałbym, chciałbym sobie zrobić roa, a nie, nie coaty, tylko roaty. Roa. Chciałbym zobaczyć recepturkę. No ja pierdzielę. Filtr zaprogramowany.
Hehe, prawda. Nie no. Chamstwo państwo. O, i tu jest... A, Adventure! Co mi się nie przypomniało. O, tego Slake Furnace trzeba zobaczyć. Co on, do czego ten służy na ten Flake Furnace? Zrobimy jeden piecyk testowy. Nie, to muszą być dwa piecyki. Chcę zobaczyć, do czego służy nam ten Slake Furnace. Może to jest z modu Red Power? A kto ich tam wie? Na ostatnim odcinku właśnie zastanawiałem się i po odcinku chciałem to przetestować i zapomniałem. Hmm. I do czego teraz to służy? No Jezus Maria. Dobra. Zostawimy cię Slave Furnace. Se po odcinku zobaczę, do czego służysz. <clears throat> A teraz weźmiemy sobie skrapka. Trochę tutaj. Dobra. Tego, ten bruk sobie wsadźmy tam. I skrzynki trzeba będzie powolu opróżniać z itemków, które są po prostu tam nam niepotrzebne. Trzeba będzie zrobić Automatic Workbench, który nam się przyda do, do po prostu do, do robienia tych scrapboxów. I ciekawe, czy jeszcze czy mogę... Nie, nie mogę zrobić. Jeszcze jeden scrap. Scrap, scrap, scrap. Daj scrapa, daj scrapa. Daj tego strupa. Mój pop filter nie działa. Ja jestem takim skapą, że dopiero się dowiedziałem, że to, przez co mówię, to co zrobiłem, to przez co mówią youtuberzy, to pop filter. Więc przepraszam za moją pomyłkę. <clears throat> Niech to tworzy ten scrap. Chociaż jeden. Upgrade jaki by się przydał. Było fajnie. Każdy ma upgrade'a. No i co? I koniec zapasów. Dobra, rozbijmy sobie te scrapboxy już, może będziemy mieli coś. Kość, dust, mięso, skóra i... Ja, czyli że same jedzenie dostaliśmy. I takie rzeczy, takie całkiem materiały takie dostaliśmy potrzebne do przeżycia i do tego. I tak, i te skrzyneczki opróżnijmy sobie.
Mi się bardzo to podoba i chyba zrobię stajnię. Jaki nienormalny pomysł. Nienormalny, ale fajny. No, taki sweet, taki dobry. No dobra, to teraz idziemy z tym naszym brukiem tam. Ja może zacznę budować stajnię, bo tu mam konia, a tutaj nic. Najwyżej działkę się zrobi większą. O, ja już nie wiem, czy dobrze niszczyć ten dom, czy nie. Dobra, nie, niszczymy ten dom. No, ale, ale tą stajnię to zrobię. I ta stajnia, ta stajnia, ta stajnia będzie, będzie taka, taka jakaś, taka jakaś, jakaś, jaka jakaś. Tu na pewno będzie miejsce, no dobra. Czyli tu budujemy taką miniaturkową, miniaturkowa, nie powtarzam, to tu będzie, ale mega stajnia, nie no, zaszpanowałeś, animal, naprawdę szpan, szpan, szpan. Nie, to nie, to będzie taka mała, skromna stajnia, żeby konik sobie tylko pochodził, taki, taki mały, <clears throat> taki mały tutek. To nie mówię, że to teren do końca. Dobra, budujemy i tutaj będzie, będzie podtrzymywany taki kamienny, taki będzie dach, dach będzie, taki super. I pu, we stajniach to chyba nie ma okien. Dobra, stawimy płotki. Będą płotki. I nasz koń będzie po prostu przywiązany. Rop. A jak się robi ropę? Wow. <laughs> Tylko nie mam nici. Dobra, będzie, będzie miał mały taki kojec. Jak psa, jak pies ma kojec. Chodź, lagi małe. No, że tylko ten koń, koń był sobie tutaj. No, żeby na jakieś tam przejażdżki czy coś takiego. No tu widzicie, ile tych ogr koni jest w okolicy. Już chciałem powiedzieć ogry. Taki trolek. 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 I trzeba będzie ścinać drzewa.
A ten minus, ten minus ścinania drzew. No w ogóle nie mam siekiery zrobionej. Hmm? What? What, what? I najlepsza by była taka. A marble mogę zrobić, ale dobra, zostawmy. Ten marble mnie ciągnie. Ciągniesz mnie, marble. <clears throat> Ze cyny się nie da zrobić pewnej siekiery. Nie da się. Nie da się. Nie da, nie da, nie da. Dobra, i tak, i... Nie, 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 czekaj. Zetniemy dom. Najpierw z domu, bo z domu będzie jak pewnie najwięcej będzie drewna. Więc dom zostanie niszczony pierwszy i z domu i z dom później zostanie wykorzystany na stajnię. Tylko że najpierw tutaj te wszystkie rzeczy, które tutaj są najpierw, to zostaną. Przecież podłogi nie, podłogi jeszcze nie usuwam. Ale trzeba będzie robić seeda itemu. Nie seeda, tylko będziemy po prostu, jak będziemy na przykład niszczyli te maceratory i electric furnace, to one nam po prostu... Nie, właśnie diamond drill, diamond. Nie mam tego, a mam diamenty. Tu jest diamond drill. Tylko nie chcę takiego. Jezus Maria. Gorszej receptury to już nie mogę. A baterie? Baterie to tak. Nie, ja nie mogę. I znowuż mam coś do wykorzystania. Ja nie mogę. Ba- ja chyba wiem, jak się robi baterie. Aha, tin, tin, tin. Gorączka tinowa. A teraz pytanie. Ja mam... Czy ja mam? A ja mam, ja mam. Mam, mam, mam. Gdzie ja te wszystkie itemy mam? I to jest pytanie. Gdzie na przykład jest mój rubr, który chyba ostatnio wykorzystałem na plastic sheets? Czy mi się tak wydaje, czy nie? Kamień.
No gdzie jest ten... No mam copper cable. Redstone jest. Cyna też jest. Ale gdzie jest rubber? Hmm. Już mam kilkanaście propozycji, jak nazwać odcinek, ale chyba nazwę odcinek Gdzie jest rubber? Czyżby mam tutaj... Nie mam. I robimy teraz standardową, standardowy tip-tap. Idziemy wykopać to gówno. Ten... Jezus, ile ja dzisiaj tych rzeczy robię naraz. Najpierw niszczę dom, później jeszcze coś, coś. Rekinie, nie odgryziesz mi dupy. Ach. Podskakujesz mi snek. Zdychaj. O, o. Up, up, up. Ale naprawdę ja chcę dużo tego rubru, bo rubber jest mi potrzebny. Ostatnio chyba naprawdę go wykorzystałem na te plastic sheets. Ale nie wiem, gdzie jest reszta. Ten koń będzie nasz. Jest taki fajny arabski. O Jezus. Nie, no nie, no to jeszcze mało. Animal, no co ty, no. To jest tylko tyle, to mało. Jeszcze więcej. I po co ja wchodzę drzwiami? Jeszcze ściana stoi. Kiedyś widziałem moda Secret Rooms. To był taki Secret Room i tak, ale jakie fajne okno. Dede. Deł, deł. Masz tego sticky resina i rób mi to, co chcę. Tak. Jak jeszcze raz się robiło baterii? Tak. Sztabacyny, tin ingot, tin ingot.
I gdzie ja mam cynkę? Jeszcze jedno pytanie. Appetite! Apety, apatyt. No to się mówi appetite. To było napisane apatyt. Apatyt. No dobra, czyli że nie przepalona cyna. Nie no, po prostu fajnie. I pół odcinka nam zejdzie na przepalaniu. Szybciej! Nie lubię standardowych piecy. I tu będzie NASA wlatuje rakieta Animal. Dudup. Dudup. I to... Ty... What, what? Zbagowałem się. Ła, zbugowałem się. I włącznik, włącz, wyłącz, włącznik będzie na dole, więc będzie sprowadzony kabel. Tak, z moda Red, Red Logica. Zmielam nam recycler, tu już zapełniona cała budka. Jest cały rubber, a teraz tin. Syna. No, o, sweet. Może mi kabel jakiś wypadnie. Czekajcie. Teleport pipe'ów szukałem. Ostatnio. Nie, przed odcinkiem szukałem teleport pipe'ów. No nie, no. No i teraz sobie nagrywam i mi się... Zgadnijcie, co mi się włączyło. Pewnie nie wiecie. Bridges! To jest u Animala znane, że nawet nie może po pograć chwilę, bo mu się od razu włączy Bright. Bridges. Tutaj spakujmy nasze gówna, które są nie przy... teraz niepodobnie. Przydadzą się nam. No pół odcinka mi mija, no. Dawaj tą cynę, w dupie cię mam. Idź sobie. I na gówno ja teraz przymiałem rozbierać dom. Nie no, no po prostu masakra. Spierdzielaj kabel.
Up, up. Jest kabelek. A teraz jeszcze co? Nie no, circuit jeszcze. Jeszcze ten circuit. I co będzie nam potrzebne? Refined iron. A czy ja mam przy sobie iron? Jeden ironek. Dawaj ten refined iron. Dobra. Ma, tak. Maka paka. Wow, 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 nie widzę. Mi mining drill. Jeszcze pięć irona. Nie. Nie, no wspaniale. Dawaj ten iron. Ja chcę już szybko tego mining drill. Drill, drill. Czy tu ja mam gdzieś diamenty, które nie prze... Nie mogłem... Jezus! Ja nie wiem, co tu ja mam w końcu. A mam tyle tutaj tych modów, że nie rozpoznaję się już w końcu. Kiedyś to było takie o, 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 o. Albo pamiętam, jak kiedyś jak nagrywałem Minecraft z plusem. To był pierwszy mój odcineczek. <laughs> Czyli, że nie mam. Dobra, kimnijmy się. Sie, mamo. Na dworze się obudziłem. Nie no, sweet. Sweet. Dobra, idziemy na dół. I przerabiamy jeden blok diaksa. Idziemy na górę. Nie wiem te diaksy.
Dobra. Na dół. Czy przetopiło nam to? Dobra, jest, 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 okej. Okej, panuję nad sytuacją. Już mamy... Już zaraz. Będzie ta rzecz. Jest. Jest. Jest! Diamond! Juhu! A teraz będziemy ładowali go w prądzie z Badboxa. Tak się kładie. Zjadł pół prądu. Mm. Jest lepiej. Poczekajcie, przesunę sobie Minecrafta. Gdzie mining drill. A teraz testujemy to nasze cudo. Jak to szybko kopię, ja nie mogę. Ekscytuję. Dobra. Może zobaczymy. Ale to wolno drewno kopie i się marnuje później. Dobra, bierzemy stalową siekierę i kopiemy nasz dom. Ja już nie wiem, jak zatytułować nasz dzisiejszy odcinek. Niszczenie pewnie domu. Wow! Jajowody. <laughs> Dobra, widzowie, ja już, ja już dokończę to niszczenie, bo to może być przynudzające. Mm, tak, przynudzające. No, pewnie wie, pewnie wiecie. Jeżeli chcesz więcej odcinków, dajesz łapkę w górę. Jeżeli nie, no to łapkę. Jeżeli nie, no to łapkę w dół. A jeżeli chcesz, a jeżeli chcesz, żeby było więcej takich odcineczków, no, no, to dajesz sumy. Trzymaj się jeszcze raz.